Dzień dobry. Witamy Państwa z Galerii Powiatowej Biblioteki Publicznej w Wieluniu, w której już od poniedziałku, dziewiętnastego kwietnia, będzie można oglądać wystawę zatytułowaną Mam wrażenie trzy. Naszym gościem jest autor wystawy, malarz, pan Krzysztof Goclik.
Witam.
Mam wrażenie trzy. Skąd taki tytuł wystawy?
W życiu życie składa się z wrażeń. Cały czas gdziekolwiek jesteśmy, mamy jakieś wrażenia, odczuwamy coś i te dobre wrażenia staram się przenieść na obrazy.
Dlaczego akurat w tym momencie swojej artystycznej drogi zdecydował się Pan pokazać spektrum swojej twórczości? Dlaczego akurat teraz wystawa przekrojowa?
W zeszłym roku minął mniej więcej czas, kiedy od trzydziestu lat zajmuję się malowaniem i chciałem podsumować, pokazać trochę rzeczy pierwszych i tych ostatnich. Zmienia się, zmienia się malarstwo, zmienia się styl, mój w każdym razie, może trochę, bo przynajmniej początki były, były różne. A później pod okiem pani Aliny z Sibery w Domu Kultury dostałem parę fachowych porad i tak staram się sam teraz odkrywać i kontynuować to malarstwo.
Głównie maluje Pan pejzaże. Proszę powiedzieć, na ile miejsce, w którym Pan żyje, mieszka, tworzy, determinuje tę, tę tematykę? Czy przyroda to coś, czemu przygląda się Pan najchętniej?
Ta, y, mieszkam akurat w takim miejscu, gdzie y, otoczony naturą jestem i właśnie bardzo się z tego cieszę. Uciekłem kiedyś z miasta nawet, żeby zostać na wsi, nad rzeką w Bieńcu, gdzie znajduję wszystkie potrzebne dla mnie y, dobre wrażenia, które, które sprawiają, że powstają obrazy. Jedne może weselsze, drugie smutniejsze, ale w tym środowisku, w tej naturze e, czuję się najlepiej.
Wspomniał Pan wcześniej, że maluje od trzydziestu lat, już ponad trzydziestu lat. Proszę opowiedzieć o swojej malarskiej ścieżce, o tym, jak zmieniały się Pana inspiracje, czy zmieniał się jakoś warsztat, czy sięga Pan w tej chwili po nowe techniki malarskie.
Chyba nie, nie odjadę zbyt od tradycyjnego malarstwa Bo jednak, jednak ta tradycja i natura, czyli malarstwo w przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, gdzie, gdzie ci malarze akurat robią na mnie bardzo dobre wrażenie. Może to jest naśladowanie ich, ale akurat tak na razie maluję. Z czasem czuję, że coś się zmieni. Z powodu słabszego wzroku czy niepewnej ręki, ale to poczekam i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Wiem, że dla artysty wszystkie jego dzieła są trochę jak jego dzieci, ale proszę powiedzieć, czy z pokazanych tutaj obrazów jest jakiś szczególnie panu bliski, czy z jakimś wiąże się być może jakaś ciekawa historia?
Najbliższe mi są obrazy, gdzie, gdzie przedstawiana jest moja rodzina. Dzieci, które rosną i, i co jakiś czas są inaczej przedstawiane. A poza tym lubię każdy swój obraz, co <laughs> nie powinno właściwie dziwić, chociaż to brzmi nieskromnie trochę. <laughs>
Dziękuję panu serdecznie za rozmowę. Przypomnę tylko, że wystawę będzie można zobaczyć w Galerii Biblioteki od poniedziałku dziewiętnastego kwietnia pojedynczo z zachowaniem wszystkich obowiązujących zasad sanitarnych. Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję.